Dla mnie poranne wstawanie to koszmar. Ale zależy mi. Chcę przełamać swój lęk przed duchami i mam ważne intencje. Cukierki kupiłam. Hello!
Cześć. Dzień dobry.
Boże, gazu, gazu! Oczywiście, że wstałam. Ja bym nie wstała.
Podejdziemy sobie, żeby złożyć dary.
Ale pewni jesteście, że jakby tu, tak? Okej.
Tak.
Dobra.
To nie jest nasz pierwszy raz tutaj.
Tak? Nie, no tak się pytam.
To jest skrzyżowanie. Tutaj będzie się rozgrywać cały rytuał.
Chłopaki, ja się trochę muszę zadać to pytanie, jakby ja nie zobaczę nic.
No śmiało. Myślę, że nie, chyba że duch rozdroża będzie tego chciał. Ale wiesz, on wie, on wie.
Ja jakby obczajam opcję ucieczki już, no nie? Dobrze, mam 4.
Nie, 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 nie. Słuchaj, duch rozdroża wie, że się boisz. On jest psotnikiem.
Żeby tylko nie przyszło mu do głowy straszyć mnie, skoro wie, że się boję.
Ale nie jest...
Ale nie nawiedzi mnie on później w domu.
Nie. Nie, nie jest złośliwy.
Tego się nie musisz bać.
Nie, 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 nie. On nie.
Bo ja chcę dobrze, nie?
Tak, i to się najbardziej liczy.
Duch to w końcu duch. Nigdy nic nie wiadomo.
Manteca de Corojo. To jest taki tłuszcz. On bardzo go lubi, żeby było smacznie.
Mhm.
I chili. Podobno lubi bardzo pikantne rzeczy. Rozlałem rum. Jeszcze dziękujemy mu za to, że się spotkaliśmy. No to zostawiam was samych.
O kurde.
Odsunę się, będziemy z boku.
Ale bądźcie obok, wiesz, no, <laughs> jakby.
Tak, tak, tak.
Papa już pewnie wie, na czym mi zależy. Cukiereczki przyniosłam. Tak po prostu. Dobre są. Polecam. Ja bym zjadła. Mhm.
No. Nie spotkałam papy Legby. Trochę żałuję, ale jednak czuję ulgę. Może po prostu nie byłam jeszcze gotowa?
Nic cię nie wystraszyło?
Nie, bo nic się nie zadziało, wiesz.
Myślę, że to jest dobry czas, abyś może przeszła się po lesie. Może poszukała.
Pomyślała nad tym wszystkim.
Tak.
Dziękuję wam bardzo.
No my cieszymy się, że mogliśmy ci towarzyszyć w tej podróży.
<laughs> Idę się przejść, to mi pomoże.
Wszystkiego dobrego.
Dziękuję wam bardzo, chłopaki.
Pięknego dnia.
Pa.
Do zobaczenia.
Cześć, pa, pa. Po 2 dniach w Jurze Krakowsko-Częstochowskiej czas wracać do domu. Przede mną 4 godziny jazdy. Ciekawe, dokąd jeszcze zaprowadzi mnie droga do oświecenia.